Artur Oppman o Józiu Gapicielu. Dobre serce, miła buzia, śliczny chłopczyk byłby z Józia, gdyby, mówiąc między nami, nie zagapiał się czasami. Zamiast patrzeć wprost przed siebie, ciągle szuka coś po niebie. Wznosi oczy hen do góry, czy on szuka w niebie dziury? To też i wygląda ładnie, to z pagórka na dół spadnie, to odbije się od ściany. Wiecznie chodzi podrapany. Co dzień ma przygodę nową, raz o drzwi się wyciął głową, raz do rowu wpadł po szyję, dziwy, że się nie zabije. Patrząc gdzieś tam w górę het, raz z książeczką gapuś szedł. Idzie sobie, aż ci tu pędzi Azor, co ma tchu. Azor, pies łakomy dość, porwał z kuchni dużą kość i uciekał wielce rad, że tak suto będzie jadł. Mama woła: chłopcze, zbocz, siostra Józiu w stronę skocz. Wprost na ciebie Azor mknie, prędzej, bo przewróci cię. Lecz nie słyszy mały gap. Wtem jak padnie nagle klap. Obaj leżą, patrzcie jak, jęczy Józio, stęka psiak. Potłukli się gapie dwaj, oba wrzeszczą ajajaj. Z wielkim wstydem Józio wstał. Podrapane ręce miał i kolana starł do krwi. Poprawił się na trzy dni. W jeden piękny dzień maju chciał pójść Józio do gaju, więc z ciekawą książeczką idzie polem nad rzeczką. Już wypadek z psem owy dawno wyszedł mu z głowy i z zadartą znów buzią idzie sobie pan Józio. Gdzieś do góry wzniósł oczki i ogląda obłoczki. Patrzy w błękit wysoki, a do brzegu dwa kroki. Dał krok jeden, dał drugi, rymnął w wodę jak długi. Pluszczą nogi i dłonie, hej ratunku, ktoś tonie! Uciekają na stronę małe rybki strwożone. W strachu każda z nich pyta, a skądże ta wizyta? Gdy wypadek spostrzegli, robotnicy nadbiegli, za krótkich chwil parę wyciągnęli niezdarę. Oj, ten gapuś nad gapie, z włosów woda mu kapie, kapie z kurtki jak z rynny. Józiu, kiedyż będziesz ty inny? Kapelusz z książeczką popłynęły gdzieś rzeczką, o, już nikt ich nie schwyta, zatonęły i kwita. Co tam działo się w domu, nie chcę mówić nikomu, lecz sam Józio niech doda, nie ma czasem jak woda.